Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony IntolerableDJ. Dzisiaj zaprezentuję Wam serię Od Feniksa do Kosy. W tej serii będę wymieniał itemki do jak największej sumy i próbował na tym sposobie zarobić, tak żeby otrzymać kosę. A więc zaczynajmy. Pierwszym itemkiem, który posiadałem, był skrzynka Feniksa. Na ten czas jest warta jakieś 7 eurocentów, ale czasami przychodzi do 10. Jakimś cudem udało mi się to wymienić na M4A1S Tundra zaprawiona w walkach. Wartość tego skina szacowana jest na około 15 eurocentów. I dzięki jakiemuś rosyjskiemu dziecku udało mi się zarobić, znaczy wymienić tą M4 na AWP siatkę Safari Field Tested, wartą w przybliżeniu ćwierć euro. I mojemu zdziwieniu za AWP dostałem naklejkę z SL1 Katowice 2015, która warta jest prawie 40 eurocentów. Za tą naklejkę dostałem USP Obrońca przetestowaną w boju, wartą 0,53 eurocenty. A więc na tym odcinku udało mi się zarobić od w przybliżeniu 10 centów do prawie 55 eurocentów. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę. Do widzenia.